Wiewiórek Edzio mieszka w dziupli w koronie wielkiego kasztana. Mieszkanko, podobnie jak jego właściciel, jest malutkie i bardzo schludne. Edzio jest tak nieśmiały, że prawie nigdy nie opuszcza swojej dziupli. Zwykle smaży konfitury z orzechów laskowych albo czyta książki przygodowe. A wieczorem siedzi w łóżku i robi z włóczki pompony. Powtarza sobie wtedy: wyrób pomponów. Oto czego mi w życiu trzeba. W produkcji pomponów Edzio nie ma sobie równych. Ot, choćby kilka dni temu zrobił sobie wspaniałą czapkę w kształcie piramidy. Na najwyższym piętrze kasztana mieszka puchacz Jerzy. W przeciwieństwie do Edzia Jerzy ciągle gdzieś lata. Całymi dniami zbiera pióra, mchy, korę, listki, wszystko, z czego można uszyć kostium. Bo najbardziej na świecie Jerzy lubi przebierać się za inne zwierzęta. Całą dziuplę zapełnił pudłami, w których leżą kostiumy, a na każdym pudełku umieścił rysunkową etykietkę. Nosorożec, ptasznik, biały miś, jeszcze bielszy miś, bóbr, sokół, jaszczurka, kaszalot. Mieszkańcom lasu nieraz zdarzało się spotkać Jerzego przebranego za biedronkę lub jeża, ale tylko nieliczni byli w stanie go rozpoznać. Na parterze drzewa mieszka miś Antoni, znany z przyjęć, które organizuje na powitanie każdej pory roku. Przyjęcie u Antoniego jest zawsze nie lada sensacją. Wszyscy mówią tylko o tym. Edzio słyszy przez okno gwar i myśli sobie, że tańce, śpiewy i rozmowy muszą być fajne. Sęk w tym, że Edzio nie bardzo wie, jak się zachować. Dlatego na koniec zawsze zostaje w domu. Podobno ma być ciasto, pyta mrówka misia Antoniego. Czy to prawda? Owszem, zgadza się, potwierdza Antoni. Będzie ciasto. Super, mówi mrówka. A z czym, jeśli wolno spytać? Z niespodzianką. Takie są najlepsze. Mrówce aż ślinka cieknie. Ciasto z niespodzianką. To ci heca. Puchacz Jerzy wpada przelotem. W objęciach niesie pełno szyszek. Wkrótce zrobi z nich kostium wielbłąda. Zaciekawiony pyta Antoniego. To będzie bal przebierańców, nieprawdaż? Być może, odpowiada miś. Na pewno będzie to wyjątkowe przyjęcie. Już samo ciasto będzie wyjątkowe. Jerzy zachodzi w głowę, jakie przebranie pasuje do wyjątkowego ciasta.
Wreszcie rozpoczyna się przyjęcie. Tłum zwierząt gromadzi się wokół kasztana. Tym razem Edzio chciałby pojawić się na przyjęciu. Ot tak, żeby rzucić okiem. Ejże, mówi sam do siebie, głupstwa ci w głowie. Zajmij się lepiej konfiturami. I znów Edzio wraca do swoich rondelków. Otwiera jednak okno na oścież, żeby lepiej słyszeć odgłosy balu. Z parteru dobiega wesoła muzyka, ale Edzio jest markotny. Czuje się odrobinę samotnie, a nawet więcej niż odrobinę. Jest mu smutno. Tak bardzo, że łzy płynące z oczu kapią do rondelka. By nie posolić łzami słodkich konfitur, Edzio czym prędzej zamyka okno i kładzie się spać. Właśnie ma gasić światło, kiedy ktoś puka do drzwi. To Jerzy poczuł słodki zapach konfitur. Edzio tłumaczy, że właśnie usmażył ich pełen kociołek i, nie chwaląc się, od konfitur to on jest specjalistą. Podczas gdy Edzio szykuje kanapki dla Jerzego, ten zachwycony oznajmia. Mniam, Edziu, pazurki lizać te twoje konfitury. Aż mnie bierze ochota, żeby teraz poskakać w przebraniu wieloryba albo mewy. Dołączysz? Hmm, nie wiem, raczej nie. No cóż, szkoda. A właściwie nie musisz się wcale przebierać. Możemy przecież powiedzieć, że masz na sobie kostium wiewiórki. Chodźmy zatem potańczyć do Antoniego. Co ty na to? Nie mija chwila, a Edzio bierze swoją czapkę z pomponów i resztę konfitur. Jerzy przebiera się za mewę i obaj lądują u misia Antoniego. Antoniemu miło jest poznać Edzia. Świetnie, że przyszedłeś w towarzystwie tej uroczej mewy, cieszy się miś. Brakuje tylko puchacza Jerzego, abyśmy byli w komplecie. Przyjęcie trwa do późnej nocy. Edzio tańczy walca z Biedronką i dyskutuje z misiem Antonim. Między jednym a drugim kęsem ciasta z niespodzianką mrówka prosi mewę, by ta opowiedziała coś o podniebnych przestworzach. Ach, podniebne przestworza są takie wyjątkowe. Mewa zaś prosi pozostałych gości, by opowiedzieli coś o puchaczu Jerzym. Ach, ten puchacz Jerzy jest taki wyjątkowy. Na koniec wszyscy wybuchają śmiechem, kiedy Edzio tłumaczy, jak to przypadkiem odrobina soli wpadła mu do konfitur. Ale to się więcej nie powtórzy, dodaje Edzio.
Jest późna noc, kiedy Edzio i Jerzy opuszczają przyjęcie. Jerzy wcale nie frunie wprost do swojej dziupli. Chce jeszcze trochę nacieszyć się przebraniem, które tak pięknie mieni się w blasku księżyca. Życie mewy pełne fal i wiatru musi być naprawdę super, myśli sobie. Po raz pierwszy w życiu Edzio kładzie się do łóżka i nie robi pomponów. Rozmyśla o puchaczu, o mrówce i o misiu. Marzy o następnym przyjęciu. A gdyby tak dla odmiany, to on je zorganizował? Mógłby wtedy przebrać się za zebrę. To by dopiero było niezwykłe. Jutro zamienię na ten temat parę słów z Jerzym, postanawia. Tak czy siak przygotuję konfitury dla wszystkich gości i każdemu wręczę po dużym pomponie. Edzio uśmiecha się leżąc w łóżku i dochodzi do wniosku, że takiego właśnie życia mu trzeba.